Testuję cierpliwość mojego chłopaka, jedząc w Wenecji glutenowe rzeczy, których on nie może. I zaczynam na grubo. Bo na śniadanie zamawiam włoskiego glutenowego rogalika cornetto z kremem pistacjowym. Sorry Tomek, nie mieli wersji gluten free. O, tiramisu, dosłownie obowiązkowa pozycja, gdy jesteście na wakacjach we Włoszech. Odkryłam super miejscówkę, gdzie robią tiramisu na miejscu i jest naprawdę przepyszne. Stop, biszkopty mają gluten. Kolejną rzecz wybiera mi Tomek i chyba serio zrobił to po złości. Bo marzyły mi się takie włoskie małe kanapeczki. Ale wszystkie w tym miejscu smakowały rybą i były po prostu... Yy, nawet nie umiem udawać, że mi smakują. Tomek już powoli traci cierpliwość, ale ja mam ochotę na więcej. Ciągle jemy tu tylko pizzę bez glutenu, więc chociaż raz wezmę sobie kawałek takiej zwykłej glutenowej pizzy. No i szczerze to była średnia, ale udawałam, że jest naprawdę pyszna. Tomek ma serio dość i wracamy do domu. Ale wcześniej wstąpił na targ rybny i obiecał nam zrobić najlepszy bezglutenowy obiad. Wow, czyli w końcu zjemy coś dobrego wspólnie. Przepis na ten makaron z krewetkami w winie i w sosie serowym znajdziecie na profilu Tomka. I teraz totalnie szczerze, zjadłam mnóstwo glutenowych i bezglutenowych rzeczy w Wenecji, ale ten makaron był serio najlepszy.